Dziś otwieram telefon Xiaomi Mi 9, który dostałam od mojego męża na urodziny. Naciął mi już folię. Generalnie powiedział, że mi nie pozwoli się dotknąć do niego, dopóki nie kupię szybki. Widzimy piękne, opalizujące opakowanie.
Poproszę bliżej, bliżej.
Zmyła. Mi 6, Mi 9.
Zobaczmy jeszcze tutaj. Co Bama robi?
Unboxing.
Otwiera prezent, tak?
No.
Wersja Global, tak?
Cokolwiek ona znaczy.
Zobaczmy tutaj pierwszą skrzynkę. Basia patrzy.
Zestaw słuchawkowy i obudowa. Niestety, to nie jest zestaw <laughs> słuchawkowy.
A co to jest?
To jest...
Przejściówka USB typu C na mini jack, bo nie ma mini jacka w telefonie.
Ale do czego? A, czyli wejście na zestaw słuchawkowy. Instrukcja obsługi, gwarancja produktu i wszystko wiadomo.
I jeszcze
Bolec.
szpilka.
Przejdźmy do zasadniczej części tego unboxingu.
A możemy zobaczyć jeszcze tą obudowę, co tam ci dali? Dzidzia chce zobaczyć tą obudowę jeszcze. Silikonowa ona jest, tak?
Tak, Basiu, a trzymasz kanapkę?
Masełkiem i miodkiem.
Wszystko jasne.
A lubisz miodek?
Uwielbiam.
Uwielbiam. Zobaczmy, ciemna, ciemna silikonowa, ok.
Przezroczysta, czarna, silikonowa obudowa.
A ja jem jogurt.
Jem zupę. Są słuchawki? Nie, ładowarka tylko. Tak wygląda ten telefon. Czytaliśmy z mężem o nim już dużo. Jedynym jego mankamentem jest wystający obiektyw.
Można pokazać? Proszę bardzo.
48 megapikseli aparat. Potrójny.
Czy ja dosięgnę kciukiem? W jednej ręce go trzymając?
Ten procesor, tak ma nazwę skomplikowaną, że tylko powiem 855. Może ładować się 20-watową ładowarką.
To chyba się w 10 minut ładuje.
I jest wbudowany w ekran czujnik palca.
Wow!
Odłóżmy na razie, no bo to jest...
Czyli można go bezprzewodowo ładować. Do zestawu dołączono kabel USB w tej półce.
Za wysoko to pani pokazuje.
Pani żona.
No bo to ma być unboxing, a nie pokazanie twarzy pod światło.
I ładowarkę
Ilu amperową? Można tutaj niżej?
1,5 ampera.
Tylko?
Output. Mąż jest elektrykiem wysokich napięć, to on będzie wiedział lepiej. <laughs>
Łapię tutaj. O, jest.
A reszta? Wszystko widać?
Piesku. Piesku.
Jasku.
Okej.
Piesku.
To by było na tyle.
Nie dali słuchawek?
Nie, już nie dają od dawna słuchaj.
Poszłem.
Poszedłeś.
Zobaczmy. Nic nie ma już w tym pudełku? Żadnych słuchawek? Nie dali? Nie dali?
Do tego mojego też nie dali.
Okej.